Hej wszystkim serdecznie, z tej strony Hetman MSP, a oto odcinek pożegnalny z gry BooniePlanet. Jak doszły wam słuchy, niestety ta gra od 1 maja już nie będzie istnieć, gdyż zostaną wyłączone serwery. A jako że ja tą grę grałem bardzo krótko i mało, jak widzicie w sobie po levelu i tych końcach, czy tam nie wiem, co to jest, chciałbym tą grę no sprawdzić, czy ona jest warta usunięcia, czy ta gra miała jakiś potencjał, czy zasługuje na to, żeby były serwery wyłączone. Więc no, zapraszam serdecznie do oglądania, a wyjątkowo się będzie komentarz na żywo, no bo znaczy głos na żywo, no bo no to jest gameplay, więc wiadomo. Słuchajcie, jeśli chodzi na przykład o grafikę tej gry, no to ona jest taka wiadomo, tam w tle jakieś drzewka, możemy się poruszać, to jest taka gra, to nie jest taka MSP, to jest statyczna gra, to się mówi o zwykłym MSP. Tu można oddalać, kamerę przybliżyć, można poruszać się, to jest plus, to jest plus, to jest plus. Mamy tutaj jakieś rzeczy. Powiem wam, że się już ścigałem i zaraz wam powiem, co się w tej grze bardzo podoba, czy co nie podoba, co jednak dla mnie nie powinno mieć miejsca. Dobra, ogólnie w tej grze chodzi o to, żeby mieć jak najwięcej chyba tych buni. Czekajcie, trzeba wyjść do mojego house'a, kitu. I tak, i mieć te wszystkie jajka, zbierać i to wykluwać wszystko, no właśnie o to w tej grze chodzi. No i tu na przykład już wyklułem jednego zwierzaczka i on jest chyba, on się nazywa Falenty. Nie pytajcie o tę nazwę, okej? Dobra, no i tutaj chyba trzeba po prostu te jajka chyba wykluwać i na przykład teraz jest taki mały różowy słodziak. I chyba w tej grze chodzi o to, może się nie poprawić, żeby mieć tego jak najwięcej. Pomysł spoko, tylko że no, co dalej robić w tej grze, no bo wiadomo, no. Na MSP mógł być to jako taki dodatek. No i to właśnie on chce pizzę na przykład, to możemy dać mu coś zjeść. A może możemy dać mu coś zjeść. No i wiecie, no ja tej gry tak nie pojmuję, ale... Więc no. Tak to wygląda. Mamy coś takiego jeszcze, może to o to w tym chodzi, nie wiem. Słuchajcie, ja nie wiem kompletnie... Chyba, a może po prostu nie mam jedzenia, po prostu to jest myśl. Dobra, słuchajcie, więc o to chodzi w tej grze. Możemy też chyba przebierać te nasze tutaj buni, to chyba żeńskie, czy nie wiem, jak to w ogóle określać, słuchajcie. Męskie, żeńskie. Dobra, ale teraz wam pokażę jedną z ciekawszych trybów tej gry, no bo tutaj wiadomo, dom też jest na MSP, to nie jest nic ciekawego, to już znamy, chociaż kształt domu przypomina jakby taką budę tego zwierzątka.
Więc wracamy chyba do centrum, nie wiem, gdzie to się kompletnie wchodzi. Może po prostu tutaj pójdźmy do parku i idźmy na ten tryb. Wyścig Buń. To jest jeden z ciekawszych trybów tej gry, naprawdę. Ten tryb mi się podoba, bo wiecie, lubię gry wyścigowe. Więc słuchajcie, więc tutaj naprawdę ten tryb, znaczy ten podtryb, nie wiem jak to mówić, no ta gierka, może ta mini gierka, bo to chyba tak się mówi, nie wiem. Jest spoko, tylko tak się nie ładuje, to jest problem. Super, może włączyli serwer do tego. Czekajcie, to za 5 minut, znaczy za chwilę wracam. Dobra, po dłuższych staraniach udało mi się wejść w ten tryb, chyba te serwery po prostu już są tak, nie wiem, zrąbane, że chyba ten. Mamy różne pojazdy, ja myślę, że bierzemy sobie takiego jeepa. Możemy chyba też zaraz swoje zwierzaki. Albo... A nie, bo my jedziemy tym, wiem, dobra. No i to jest fajny tryb, steruje się strzałkami, więc to jest tryb spoko i musimy po prostu omijać te kałuże, musimy skakać i nie. I ten tryb naprawdę jest spoko. Widzę, że będziemy się ścigać w trójkę, więc dobra, zaczynamy. No i wygląda to tak, że mamy też jakieś boosty różne, skaczemy. No to jest taki typowa minigierka, która naprawdę jak dla mnie mi się podoba. Może nie ma jakiejś zaawansowanej jakiegoś sterowania, ale sam zamysł jest naprawdę bardzo dobry z tymi boostami, że trzeba się tymi boostami kierować. No na razie jest na drugim miejscu, więc słabo trochę. Oj, ten typek zauważył tutaj boosta. Bo to trzeba patrzeć na mapę. Oj, czyżby pierwsze? Kurde, drugie miejsce. Ale było blisko. Naprawdę było blisko. 26 sekund, 62 setne. Nie wiem, czy są jakieś inne trasy. Wydaje mi się, że nie. Więc to jest fajny tryb. Jeśli chodzi o tą grę, to na przykład mi się podoba. Mam właściwie koło fortuny, to w sumie w każdej grze od studia MSP jest koło fortuny. Zakręćmy sobie, mogę teraz zakręcić, zobaczymy, co my tu mogę wylosować. Mam jakieś prezenty. Na razie to bidnie, tylko te monety, chociaż z tego może coś kupić można. O, prezent będzie? Kryształa dostałem! O, to jest fajne. Że można dostać kryształki, to jest fajne, to mi się podoba. Tutaj mamy woreczki z pieniędzmi 100, to zrobimy, więc tutaj opłaca się mieć VIP-a w sumie. I zaraz w sumie ten, dobra. Mamy też jakąś skarbonkę, czy mogę ją sobie tutaj otworzyć teraz, tak sobie po prostu otworzyć. Mogę, to sobie ją rozwiję, bo ja to lubię tak, przy okazji zrobimy sobie level, mi się zdaje. Wow, jest, zatrzymuję czapkę MSP! Oto walczyłem. Dobra, mamy tą czapeczkę. 2600, słuchajcie, to możemy sobie kupimy coś, słuchajcie. Gdzie to był teraz sklep? Czekajcie, ja wiem, spokojnie. Ja wiem. Tu trzeba wejść w centrum handlowe. Chyba dobrze, tak, dobrze. No i teraz wchodzimy, mamy ubrania, meble, kapitan, nie wiem co chodzi, przetwarzanie i buniec i polecane. My się ubrania, musimy ubrać to coś. Może jakoś ładniej.
Ma jakoś coś... O, ej, to jest fajne. Takie promocje powinny w sumie być na MSP. Na przykład takie coś jak na przykład tylko przez tydzień drip kosztuje połowę taniej. I to byłoby naprawdę bardzo fajne. Więc tutaj ja bym się zastanowił, żeby to nie zostało zaimplementowane do MSP, nie do MSP2, bo MSP2 to temat inny rzeka, czy ta gra powinna w ogóle wyjść, ale to może na inny odcinek. Więc to jest fajne, to mi się podoba. A czy ja mogę zobaczyć Bunic, jak wyglądam, bo ja tak o, mogę, dobra, mam takie buty, wow. Poza tym, że się nie widać z tego sklepu. Mam taką ładną sukieneczkę, ale to już kosztuje sporo pieniędzy. Co to jest za jakieś chińskie
Sumo. Nie wiem, czy są w ogóle jakieś motywy, czy co? No tak, o, to jest spoko, tylko buty byłyby inne, do tego pasowałyby. O, co? To kosztuje, a nie, bo ten koszt się zbugował, dobra. To muszę usunąć te stare rzeczy i wtedy zobaczymy, będzie kosztowało na 4000 raczej. O, to jakieś niezwykłe jest. Wow, jakieś niezwykłe. Więc kupmy to wszystko, jak 1700 czegoś tam. Buni końców? <laughs> Tak to nazwijmy, dobra. I kupmy sobie może jakieś jeszcze meble. Zobaczmy, czy są jakieś takie ładne meble. Jest kuchenka. No spoko. Jest kuchenka, jest kuchenka. Ale ja nie chcę kuchenki, ja chcę coś takiego dobrego. O, łóżeczko, łóżko możemy sobie kupić. Tylko może pokolorujemy to łóżko jakoś tak na niebiesko. Robimy twój koszyk, kup. No i mamy łóżeczko. Teraz chciałem to łóżko postawić.
jakoś i to może być problem. Ty mnie chyba się zaprosić do znajomych. Dobra, więc chodzimy do domu i ustawiamy te łóżko. Jak to zrobić? Chyba trzeba jakoś edytuj wejść. Ło, mogę powiększyć dom, ale to dopiero... To chyba dopiero jak dostanę jakieś pieniądze. Dobra, jak edytować teraz to? Trzeba w to wejść, mi się wydaje. A tu... Jak to ten pokój jest pełny? Co to? Co to ma być?
Oh God! No! God, please, no! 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 No!
Przecież jak rozmów, kiedy jest tylko jedna osoba? Halo! Ja chcę postawić łóżko! Oj, chyba nie postawię tego łóżka. Więc w sumie... A więc w sumie tak to wygląda. Mam jeszcze galerię sław i właśnie do tej galerii sław. Wow! O, jest jakaś żółta. Zbiera chyba grzyby i wędkuje teraz. No i tak to wygląda, słuchajcie. No gra bardzo taka mało rozbudowana. Ale no ma kilka rzeczy, które naprawdę przydałyby się na Movie Star Planet według mnie. Naprawdę. Kilka rzeczy zaimplementowane, na przykład te promocje na ubrania, to byłoby bardzo fajne. No, niestety, jak wiemy, wtedy wiadomo, szalone zakupy by nie miały sensu, ale wolałbym, żeby zlikwidowali szalone zakupy, a na przykład codziennie jakieś 3 żeby miały promocje na przykład. To byłoby fajne, ale raczej tego nie użyjemy, bo wiecie. Studio MSP, więc podsumowując, gra byłaby lepsza, gdyby była bardziej zbudowana ta BooniePlanet, ale czy ją usuwać? Pochopnie, pochopnie, no chyba że coś szykują jakąś nową grę, no nie wiem. Chyba że po prostu czyszczą serwer, żeby MSP2 postawić. Nie wiem kompletnie. Słuchajcie, a na samo zakończenie otworzymy sobie prezenty na MSP.
Bo dostałem tam jakieś prezenty od was i bardzo dziękuję oczywiście za każdy prezent. A więc otworzymy sobie 6 prezentów. Oczywiście wszystkich pozdrawiam tutaj na pasku. Dobrze, dziękuję za grafa. Dobra, otwieramy XWKX. No i się zaczyna. Ogólnie to tak będę pod koniec odcinka, jak na live będę otwierał prezentów, to będę na końcu właśnie danego odcinka też nagrywał, czy co ja gadam już. No po prostu będę otwierał prezenty też na odcinkach. Dobra, na razie pierwsza mucha, będziemy liczyć te muchy. Druga, o nie, jak to będą wszystkie muchy. Na razie dwa. To wam się gdzieś wyświetli na ekranie, gdzie będą. O, dziękuję za buty, a nie na te jakiegoś cielowciam. Dobra, nie na te się rozszalała. I co tutaj? No super, po prostu serwery. Wow, o, Hearing Things. Bardzo dziękuję za białe. Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Uszki? Poprawcie mnie tam. I jeszcze mamy oczywiście, o, animka, no to w ogóle. Bardzo fajnie, a więc dobra, na szczęście tylko te dwie muchy, ale już spodziewałem się bardzo dużo tych. No wiecie, no, po ostatnich live'ach wiecie, co z tymi muchami jest. A więc słuchajcie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku i już was tak zapraszam na jutro na live, w sumie będziemy witać majówkę na live. Więc to byłoby na tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.